Witam wszystkich Państwa na uroczystość. Witam wszystkich mieszkańców naszego miasta, jednak w sposób szczególny chciałbym powitać naszych wrogich kombatantów. siedemdziesiąt jeden lat temu, trzydziestego pierwszego marca tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku, została zdobyta twierdza Gdańsk. Dzień wcześniej dekretem Rady Ministrów utworzono województwo gdańskie i to tu właśnie, na dworze Artusa, po raz pierwszy po latach okupacji zawieszono biało-czerwony sztandar. Na ulicach trwały jeszcze walki, ale symbol polskości, oczekiwany od lat, był już obecny na swoim miejscu. O świcie dwudziestego siódmego marca rozpoczął się decydujący szturm na miasto. Dowództwo polskie i sowieckie ustaliło, że uroczyste wciągnięcie flagi odbędzie się na gmachu dworu Artusa w dniu dwudziestego ósmego marca. Gdańsk płonął, jednak flaga zawieszona na dworze Artusa, mimo palącego się miasta, widoczna była z daleka. Dla świadków tamtych wydarzeń był to okres szczególny. Radość z powrotu Gdańska do macierzy przeplatała się z bólem po stracie najbliższych, stracie dobytku, często podeptanej godności. Od momentu zakończenia drugiej wojny światowej minęło już siedemdziesiąt jeden lat. Gdańsk został odbudowany, nasze miasto stało się symbolem przemian i odnowy. To tutaj rozpoczęły się ruchy wolnościowe siedemdziesiątego i osiemdziesiątego roku, które na zawsze zmieniły kształt naszego kraju i współczesnej Europy, uruchamiając ewolucyjną drogę do wolności wielu narodów. Najpierw z Gdańska na całą Polskę, a następnie na inne kraje zza żelaznej kurtyny. Obalenie muru berlińskiego, zniknięcie N R D, rozpad Czechosłowacji to tylko niektóre międzynarodowe elementy gdańskiego domina. Przywiązanie do wolności wpisywało się w gdańską, gdańską tożsamość, niemal automatycznie. Dziś Gdańsk jest miastem wolności i solidarności. Dynamiczny rozwój Gdańska ma miejsce szczególnie w latach ostatnich. Jesteśmy świadkami jego rozbudowy i rewitalizacji. Obserwujemy, jak miasto pięknieje i rozkwita. Dziś spotykamy się z okazji siedemdziesiątej pierwszej rocznicy powrotu Gdańska do macierzy. Jest to znakomity moment, by dostrzec, jak wiele się w naszym mieście dokonało. Nie, nie możemy jednak zapomnieć o uczestnikach tamtych wydarzeń, o kombatantach. Życzę gdańszczanom, wszystkim gdańszczanom wielu powodów do radości i dumy z tego, iż mieszkają w pięknym grodzie nad Motławą. Mogą przyczyniać się do budowy jego świetności i dalszego rozwoju. Dziękuję.
Bardzo dziękujemy panu przewodniczącemu. O zabranie głosu poproszę pana wiceprezydenta miasta Gdańska Piotra Grzelaka.
Szanowni Państwo, czcigodni kombatanci. Wojna to nie decyzje wielkich tego świata. Wojna to nie Hitler, to nie Stalin, to nie pakt Ribbentrop-Mołotow, to nie Assad ani Putin. Wojna to dramat ofiary sześćdziesięciu pięciu tysięcy osób niewinnych na Woli podczas Powstania Warszawskiego. Wojna to ból matki radzieckiego żołnierza rzuconego na front bez możliwości odwrotu. Wojna to tragedia kobiety w wyzwalanym Gdańsku. Wojna to ból podzielonych rodzin, rodzin po dwóch stronach muru berlińskiego. Wojna to strach dziecka pozostającego w pułapce miasta Aleppo. Wojna to niewinna ofiara na lotnisku w sercu Europy. Wojna ma perspektywę człowieka. Gdańsk, jak niewiele innych miast na świecie, doświadczał tej ludzkiej perspektywy. Dlatego w Gdańsku musimy mówić głośno: nigdy więcej wojny. Nie ma prostych odpowiedzi na trudne problemy. Przyczyną biedy Niemców nie był naród żydowski. Rozwiązaniem dzisiejszych problemów nie jest nienawiść do obcych. Nie są mury, nie są druty kolczaste. Nie ma jednej przyczyny i jednego prostego rozwiązania. Nie wolno nam szukać prostych odpowiedzi, bo one właśnie prowadzą do wojny. A wojna to dramat pojedynczego człowieka.
Bardzo dziękujemy panu prezydentowi, a w tej chwili e, mamy w programie krótki koncert Orkiestry Morskiego Oddziału.